Litewski sąd skazał osiemnastoletniego obywatela Ukrainy za podpalenie sklepu IKEA w Wilnie, do którego doszło w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Nastolatek przyznał się do winy, a sąd uznał, że działał w imieniu rosyjskich służb bezpieczeństwa. Odpowiadał za akty terrorystyczne oraz nielegalne posiadanie materiałów wybuchowych. Został skazany na trzy lata i cztery miesiące więzienia. Atak na szwedzką firmę miał miejsce wczesnym rankiem. Według śledczych motywem ataku była decyzja Ikei o wycofaniu się z Rosji oraz wsparcie Szwecji dla Ukrainy. W ostatnich miesiącach Europa stała się celem serii podpaleń i innych aktów sabotażu, za które odpowiedzialność przypisuje się Rosji.